Cześć kochani, Wasz Soul Voice z tej strony. Witam Was bardzo serdecznie w drugiej części e, rozmowy, czy też mojego monologu na temat nutrigenetyki i nutrigenomiki. E, w tej części przedstawię Wam badanie D N A e, GenodiagDieta, które będziecie mogli znaleźć w internecie, jeżeli będziecie bardziej zainteresowani, oraz wiele laboratoriów, którego wykonuje już w Polsce. Celem, kochani, takiego badania jest ustalenie unikalnego profilu żywieniowego pacjenta, czyli waszego, na podstawie analizy kilkunastu właśnie genów. Badanie złożone jest, kochani, z trzech wzajemnie uzupełniających się modułów, oceniających właśnie geny metabolizmu i otyłości, geny nietolerancji pokarmowej oraz geny metabolizmu witamin i antyoksydantów. Wynik testu pozwala na opracowanie idealnej diety zgodnej z własnym D N A, tak zwanym genodiety. Zapewni Ci ono dobry stan zdrowia, osiągnięcie optymalnej masy ciała czy uniknięcie rozwoju wielu groźnych chorób w przyszłości. Dlatego jest to, uważam, bardzo ważne i fenomenalne odkrycie naukowe, także jestem bardzo za rozwojem nauki. <laughs> No cóż, wracając do tematu, cena pakietu GenodiagDieta uwzględnia, kochani, analizę genetyczną w laboratorium, obszerny raport z badania wraz z zaleceniami żywieniowymi, no i oczywiście konsultacje uzyskanych wyników ze specjalistą. I koszt na dzień dzisiejszy jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych, ale zapewniam Was, że to może się zmienić z każdym dniem, więc proszę się tym nie sugerować, podałam tą cenę tylko przykładowo. Jak wykonać w ogóle takie badanie GenodiagDieta? GenodiagDieta jest prostym, kochani, bezpiecznym i wiarygodnym badaniem genetycznym wykonywanym jednorazowo w dowolnym momencie Waszego życia. Nie trzeba się do niego specjalnie przygotowywać, nie trzeba być na czczo, nie ma także żadnych przeciwwskazań do jego przeprowadzania, więc to już chyba mówi samo za siebie. Aby generalnie wykonać badanie, zamów je przez stronę internetową. Od razu po dokonaniu oczywiście płatności otrzymasz kod swojego badania S M S-em oraz e-mail. Z kodem tym zgłosisz się do wybranego punktu pobrań w godzinach otwarcia. Po podaniu kodu badania w punkcie zostanie od Ciebie pobrana próbka krwi żylnej. Następnie zostanie przeprowadzona analiza laboratoryjna, której wynik będziesz mógł pobrać online lub w punkcie po prostu pobrań.
W zależności jak chcesz. Wynik i raport z badania ma formę, kochani, książeczki, w której znajduje się szczegółowa informacja odnośnie typu metabolicznego pacjenta oraz wskazań co do sposobu odżywiania. W cenie badania zawarta jest także konsultacja uzyskanego wyniku. Jest to konsultacja online w formie czatu lub rozmowy telefonicznej. Co, kochany internauto, możesz zyskać dzięki wykonaniu takiego badania GenoDiag Dieta? GenoDiag Dieta to doskonała metoda na dokładne poznanie swojego, słuchajcie, organizmu i określenie unikalnego profilu żywieniowego. Co za tym idzie, dzięki badaniu możliwe jest opracowanie diety zgodnie z Twoim D N A genodiety, która zapewni Ci idealną masę ciała, a przecież o tym marzysz. Dieta D N A to także świetny sposób na uniknięcie zachorowania na groźne schorzenia dietozależne, jak nadciśnienie, miażdżyca, kochani, zawał serca czy też cukrzyca oraz zapewnienie organizmowi dobrego stanu zdrowia na długie lata. Ponadto wzmacnia ona odporność i wspomaga procesy eliminacji szkodliwych związków z organizmu, co jest podstawą między innymi profilaktyki nowotworów złośliwych. Jest też ona także bardzo istotna dla osób, które już przewlekle chorują. Stanowi ogromne wsparcie dla stosowania i leczenia i zwiększa szanse na poprawę samopoczucia przede wszystkim i waszego zdrowia. Nieodpowiednia dieta, kochani, nierzadko jest przyczyną takich dolegliwości jak chroniczne zmęczenie, problemy ze snem czy silne bóle głowy. Dzięki odżywieniu i oparciu o wyniki właśnie tego testu, badania GenoDiag Dieta, objawy te zostaną wyeliminowane, co, kochani, przyczyni się do znacznej poprawy Twojej jakości życia. A przecież każdy z nas chce żyć dobrze i być zdrowym. Badanie również pozwoli na wykrycie, kochani, zaburzeń w metabolizmie kwasu foliowego czy związku kluczowego dla prawidłowego rozwoju dziecka podczas ciąży. Dzięki genodiecie można więc zapobiec również rozwojowi wad cewki nerwowej u płodu. Badanie GenoDiag Dieta wykryje obecność predyspozycji do nietolerancji i nadwrażliwości pokarmowych. Dzięki genodiecie wyeliminujesz te schorzenia. Także radzę się naprawdę nad tym zastanowić. Wskazania do wykonywania takiego badania to przede wszystkim nadwaga lub niedowaga, dzięki analizie bowiem genów zwiększających ryzyko nadwagi i otyłości oraz, kochani, genów metabolicznych możliwe jest ustalenie dokładnego zapotrzebowania na składniki pokarmowe, tak aby możliwe było bezpieczne i trwałe osiągnięcie idealnej wagi waszego ciała.
Złe samopoczucie o przyczynie trudnej do po prostu zdiagnozowania. Przyczyną takich, no cóż, dolegliwości jest przewlekłe zmęczenie, migreny, ogólne osłabienie, wzdęcia, problemy z zasypianiem, może być też nieodpowiednia dieta. Objawy te, kochani, mogą pojawiać się także w przebiegu nadwrażliwości i nietolerancji pokarmowych, co również wykry- jest wykrywane poprzez ten test. Przypadki nietolerancji pokarmowych i chorób dietozależnych w rodzinie. Osób, u których w rodzinie diagnozowano już przypadki takich schorzeń jak nietolerancja pokarmowa, miażdżyca, cukrzyca czy nadciśnienie tętnicze, również obciążone są większym ryzykiem ich rozwoju. Dieta zgodna z własnym D N A minimalizuje jednak to prawdopodobieństwo. Schorzenia przewlekłe, kochani. Test GenoDiagDieta wskazany jest również dla osób, u których rozpoznano już te choroby przewlekłe. Dieta stosowana w oparciu o wynik właśnie tego badania to świetny sposób na wsparcie i wdrożenie leczenia. Cóż jeszcze? Podwyższone stężenie cholesterolu L D L we krwi, jak również sugeruje planowanie dziecka. W ramach testu GenoDiagDieta, kochani, sprawdzany jest metabolizm kwasu foliowego, czyli związku kluczowego dla prawidłowego rozwoju płodu. Bardzo ważne jest więc przyjmowanie jego odpowiednich dawek przed poczęciem właśnie waszego dzidziusia. Oraz jeszcze profilaktyka spersonalizowana i mam tu na myśli badanie GenoDiagDieta, to sposób na bardzo dokładne poznanie własnego organizmu. Ma ono duże znaczenie w profilaktyce takich chorób jak nadwaga, otyłość, cukrzyca czy schorzenia układu, kochani, krążenia, króciutko podsumowując. GenoDiag Test, wszystko co potrzebujesz o nim wiedzieć. GenoDiagDieta jest testem genetycznym wykorzystującym dotychczasowy stan wiedzy z zakresu nutrigenetyki i nutrigenomiki, o czym rozmawialiśmy w pierwszym odcinku. Celem tego badania jest ustalenie unikalnego, indywidualnego profilu metabolicznego każdego z Was. Test GenoDiagDieta składa się z trzech modułów, które uzupełniają się wzajemnie i dotyczą między innymi problemów z nieprawidłową masą ciała, występowaniem e, różnego rodzaju predyspozycji do nietolerancji pokarmowych czy zdolności do eliminacji szkodliwych związków z organizmu. D N A każdego z nas pozostaje niezmienione przez całe życie. Pamiętaj o tym, a ten test wykonuje się więc jednorazowo w dowolnym momencie waszego życia i wynik testu oraz wskazania dietetyczne pozostają aktualne, kochani, już na zawsze, więc nie trzeba tego testu po-, e, powtarzać.
Co jest badane? Geny metabolizmu i otyłości są badane. Ten moduł badania tym testem polega na analizie pięciu genów odpowiedzialnych za metabolizm tłuszczów, metabolizm węglowodanów oraz skłonności do nadmiernej wagi i innych dietozależnych schorzeń. Dzięki wykonaniu właśnie tego testu możecie dowiedzieć się o tym, jakie ilości poszczególnych składników pokarmowych powinien codziennie dostarczać waszemu organizmowi każdy z Was w celu bezpiecznego uzyskania i utrzymania idealnej Waszej wagi. Wiedza o własnych predyspozycjach i dostosowanie do, do nich po prostu i dostosowana do nich dieta to także fantastyczny sposób. Geny nietolerancji pokarmowej, a co za tym idzie, w ramach tego modułu badanie GenodiagDieta laboratoryjnej analizy poddawane jest dziewięć genów wiązanych z występowaniem nietolerancji glutenu i laktozy oraz nadwrażliwości na kofeinę, sód i alkohol. W przypadku potwierdzenia występowania, kochani, danej nadwrażliwości lub nietolerancji pokarmowej konieczne jest ograniczenie i to jak najszybciej spożycia lub całkowite wyeliminowanie właśnie tych szkodliwych produktów i to jest bardzo ważne. Geny metabolizmu witamin i aminokwasów to kolejny moduł, który opiera się na analizie sześciu genów odpowiedzialnych za metabolizm witaminy B dziewięć, B dwa, D i E oraz za zdolność i usuwanie do, z organizmu po prostu szkodliwych toksyn czy różnego rodzaju rodników. Kochani, bardzo ważny jest prawidłowy przebieg procesów eliminacyjnych, bowiem to jest istotne w profilaktyce takich chorób jak nowotwory złośliwe, a także w zapobieganiu przedwczesnemu starzeniu się naszego organizmu. Mam nadzieję, że króciutko, szybciutko i naprawdę skrótowo opowiedziałam Wam o tym teście i bardzo Was do niego zachęcam. Jeszcze raz powtarzam, nie reklamuję tej firmy i nie reklamuję tego testu. Jednakże dzielę się z Wami moją wiedzą, co zdobyłam również z internetu, gdzie sami możecie znaleźć dużo więcej tego typu testów, znacznie droższych, jak i różne miejsca w Polsce, gdzie możecie wykonać ten test. Ja jedynie polecam e, naukę jako wiedzę i cieszę się bardzo, że w ogóle coś takiego jak D N A test, dzięki któremu możemy poznać nasze przypadłości i dzięki któremu możemy dowiedzieć się, jak skomponować naszą dietę ze względu na nasze D N A, uważam, jest wspaniałą rewelacją naukową i myślę, że tu należy się Oscar albo Nagroda Nobla. <laughs> Oscary to może filmowe, niech już będzie. Także kochani, polecam Was, Wam serdecznie zadbać o siebie, zadbać o Waszą przyszłość, zadbać o Waszą rodzinę i Wasze dzieci. I naprawdę, jeśli ktoś boryka się przez całe życie z toną problemów, z toną chorób i lekarze nie są w stanie mu pomóc, bo po prostu sami nie wiedzą, to tylko zresztą ludzie, Więc musicie pomóc sobie sami. Więc ja tylko pokazałam Wam, w jaki sposób możecie sobie pomóc. I mam nadzieję, że dostanę jakieś łapki w górę za to wspaniałe odkrycie, które może, które może już dawno odkryliście przede mną. No cóż, będę szczęśliwa, jeśli odkryjecie je razem ze mną teraz od nowa lub przypomnicie sobie o nim, że takowe istnieje i zrobicie coś dla siebie i dla swojej rodziny. Mam nadzieję również, że w przyszłości ceny tych testów zacz-, zna-, zaczną po prostu maleć, bo cena około dwa tysiące złotych na warunki polskie naprawdę uważam, że jest dość sporo i obawiam się, że nie każdy będzie mógł sobie na to pozwolić od razu, ale proponuję może odłożyć troszeczkę pieniążków i za jakiś czas zrobić sobie na przykład taki test. No cóż, decyzja należy do Was, Wasze życie, Wasze zdrowie. Ja Wam ślicznie dziękuję za wysłuchanie mojej drugiej części materiału. Mam nadzieję, że pierwsza część również się Wam spodobała. Zasubskrybujcie kanał, ucieszy mnie to bardzo <laughs> i doda mi dużo życiowej energii do tego, żeby go w dalszym ciągu przez całe lata rozwijać, ile tylko po prostu będę mogła i oczywiście ile będę na tym świecie jako osoba, czyli jako ja, ALA Soul Voice. <laughs> Uściski, kochani, buziaczki, przesyłam dużo energii wszechświata. Zainteresujcie się tematem, bo naprawdę warto. Ja sama zastanawiam się nad tym, czy nie zrobię takiego testu, chociaż już wiele rzeczy wiem o swoim organizmie. No i niestety muszę się pochwalić, że nie toleruję glukozy, nie toleruję e, laktozy <laughs> i okazuje się ostatnio, że również kofeina niszczyła mój organizm przez całe lata, ponieważ kocham kawę. I w zasadzie jestem trochę zdruzgotana, bo muszę się pożalić, wszystko co kocham, to okazuje się, że mogę wyrzucić do kosza. No ale cóż, takie jest życie. Wy też się w tym nie przejmujcie, ale chyba lepiej wyrzucić do kosza, żartobliwie mówiąc, niż borykać się z problemami zdrowotnymi. No, no to na tyle. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Hej, kochani. Cześć, pa, pa.